Strony kusio player 12. Nagrywam dzisiaj coś. I będę nagrywał MLG Dog.
Zamknij się.
Wyciszam głos. To mój kolega coś powiedział.
Spierdalaj.
On nie wie, że nagrywam na YouTube oczywiście.
No to pokaż to. No pokaż.
Ale ja przez aplikację.
No to pokaż to.
No nie.
A jak ta aplikacja się nazywa?
Recordable.mobi. Ty nie możesz tego ściągnąć.
Czemu?
Bo ty masz złą wersję.
Dobrą.
Nie, bo ty masz <laughs> mniejszy telefon i na mniejszy nie można nagrywać. Tak, Dogecoin. Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Tra la la la, mój mały kucyk. Sorry, że nie nagrywam głosów. Nie?
Spierdalaj.
Kurna moje pole, kurna na moje pole. Wiesz? Dobra. Sorry za wulgaryzm, bo on mówi coś.
Będę pierdzieć.
Nie. On w szafie nagrywam.
Ze mną.
Kurde, nie!
Jest czata! Ale debil. Z tego Indiana.
Włączam.
Co ty włączyłeś?
Głosy. No i włączam głosy. Powinniście je słyszeć. No, słyszycie pewnie. Jak ja z tego wyjdę? O!
Tak?
Muzyczka w tle.
Pokaż. No pokaż. No pokaż to.
No nie!
Przez ciebie.
Ale naprawdę ja nagrywam, wierz mi. Możesz nawet sobie na laptopie mnie obejrzeć.
Zamknij się. Ktoś idzie do nas. No zamknij się.
No już nie nagrywam głosów. No kurde, ty
Kurwa.
zamknij.
Przez ciebie straciłem plan.
Co?
Przez ciebie straciłem plan.
A co ty robisz?
Gram w piłkę.
Kurde. Nawet tego konia nie dotknę. Nie mój problem. <laughs>
Zaraz będę
Nie, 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 proszę nie. Dobra. Mów normalnie. Nie po chińsku.
Abu Dhabi.
Po chińsku to się mówi ching ciang ciąg, jestem durny, he he he.
Co to znaczy Abu Dhabi?
Uraga choroło mi, wiesz?
I teraz ci piernę pod kurwą.
Tak, wygrałem, wygrałem, wygrałem. Dogecoin, Dogecoin. Smoke weed every day, smoke weed every day. Dwa Dogecoiny. Dogecoin, Doge. Marihuanka! Smoke weed every day.
Ej, pan marihuany.
No ale... To on...
Słuchasz gangu Albanii?
Tak, wiesz?
Ja też. Niech ten też szybko minie.
Ale szczęście mam dzisiaj. No kolejna marihuana. Ile? O! Ja pierdziule! Ja! Pierdziule, ja tego przejść nie mogę.
Chyba idziemy.
Co?
Chyba idziemy na miasto.
Nie teraz.
Teraz.
No, lubię placki.
Ja lubię gówno.
Kto lubi placki, niech napisze w komentarzach. Polecam. Magda Gessler. Wbijajcie na kanał Multiego i LJ'a i Sheo i Kajko. Pozwalam wam. Boże, co on włączył?
Co?
Boże, wyłącz to! Johnny Teddy, Johnny zjada chipsa, nie! Dlaczego słuchasz Timmy Trumpera?
Co to za piosenka?
Flixa. Teddy zjada chipsa.
A jak twoja siostra ma na imię?
Nie powiem.
Powiedz.
No nie, bo usłyszą na YouTube i co? No i to jest koniec tego odcinka. Cześć i nara.